Niewiniątko to czasami ktoś, kto znalazł się w trudnej sytuacji, ktoś inny zaczął mu pomagać i to niewiniątko zaczyna na tej osobie żerować. Generalnie to jest osoba, która bez cienia żenady będzie na kimś żerować i wykorzystywać go, dając za argument to, że ją cztery lata temu spotkało coś trudnego. No, to jest taka osoba, której na przykład w kryzysie pozwolisz mieszkać u siebie przyjaciółce i jakby, okej, miną dwa tygodnie, trzy tygodnie, ty się zaczynasz wkurzać i niecierpliwić, a ta osoba ani nie próbuje znaleźć pracy, ani nie próbuje sobie znaleźć mieszkania, przyjmuje taką postawę dziecka. Niewiniątko to jest ktoś, kto po prostu nie podejmuje żadnej akcji i w ogóle nie chce się troszczyć o swoje finanse, nawet jeżeli wie, że no, nie doprowadzi go do to fajnych rezultatów. I to są na przykład osoby, które powtarzają, że nigdy w tej ekonomii nie uda im się kupić mieszkania. Mówią to, wiedzą, że to znowu bardzo nieprzyjemna myśl, że ścieżka, którą wybrały, czyli na przykład praca za trzy i pół tysiąca złotych, raczej nie doprowadzi ich do zakupu tego mieszkania, raczej nawet będą mieli problem z uzbieraniem na wkład własny, ale nie podejmują zmian, wiedząc, że robisz coś, co nie przyniesie ci rezultatu, narzekasz na to, że nie przyniesie ci rezultatu, ale nie zmieniasz swoich działań. Myślę, że wiele osób tak postępuje. Co praktycznego może zrobić niewiniątko, aby poprawić swoją sytuację, nie tylko finansową, ale też każdą inną, bo jednak te finanse rzutują na jego życie? Przede wszystkim zadać sobie brutalnie bardzo szczere pytanie, kim byłbym w życiu, gdyby nie te moje aktualne przekonania o pieniądzach? Czyli co mogłoby się w moim życiu zmienić, gdybym podjął inne decyzje? Druga rzecz to oswajanie się z pieniędzmi, które masz na koncie, bo ta osoba często tak jakby nie ma nic, bo to się wiecznie rozchodzi. Jeżeli masz jakiś dług albo dostaniesz jakieś pieniądze, które jakby, bo ty masz poczucie braku, więc na przykład od razu płacisz wszystkie zobowiązania, rachunki i tak dalej. Zostaw sobie to, oczywiście, jeżeli nie, nie ściga cię data już teraz, ze trzy dni na koncie. Oswój się z tym, że masz jakąś kwotę, opatrz się z nią, przyzwyczaj się do tego, że na przykład na twoim koncie jest tysiąc złotych, a nie sześćdziesiąt złotych jak zawsze. Tylko przyzwyczaj się, że widzisz te pieniądze i przyzwyczaj do tego tak jakby swój układ nerwowy. No i wyznacz sobie kwotę, która jest nietykalna i odkładasz ją na swoją poduszkę finansową. Ja na studiach, kiedy miałam trzysta złotych stypendium socjalnego, odkładałam z tego dziesięć procent. I to może być śmieszne, nie? dziesięć procent z trzystu złotych to jest trzydzieści złotych. Jakby po co się bawić w takie inwestowanie, w takie oszczędzanie, ale tutaj jest podany przykład, że to może być nawet pięć dolarów miesięcznie. Po prostu chodzi o to, żebyś miał poczucie sprawczości, że coś robisz dla tej swojej przyszłości. Wyrób sobie nawyk. Jak zaczniesz od trzystu złotych, z których przeznaczasz trzydzieści, to potem może to będzie pięćset, z których przeznaczysz pięćdziesiąt, a potem pięć tysięcy, z których przeznaczysz pięćset.
Wyrób sobie nawyk oszczędzania albo inwestowania na swoją przyszłość, co jest bardzo ważne. Niewiniątko prawie zawsze wydaje wszystko, co ma. Nieważne ile zarabia, te pieniądze zawsze mu się rozchodzą. No i tutaj istotne jest, żeby właśnie przeznaczyć sobie tą pulę, którą oszczędzasz, odkładasz. Niewiniątko to też ktoś, kto prędzej jest w długu niż ma jakieś oszczędności, dlatego to jest podwójnie ważne dla ludzi w tym archetypie, no bo jak mówiłam na poprzednich przykładach, tutaj nie chodzi o to, ile zarabiasz, tylko co z tymi pieniędzmi robisz i jak się z nimi obchodzisz. Co wynika wprost z Twoich przekonań, że nigdy nie będzie Ci w życiu dobrze. Dla niewiniątka, które nie myśli o pieniądzach i nie troszczy się o innych, może być otrzeźwiające to, że na przykład ma dzieci. I tutaj naprawdę żelazną zasadą jest ubezpieczyć się na życie, że w razie gdyby coś Ci się stało, to osoby, które są od Ciebie zależne, poradzą sobie. No bo pomyśl, jak nieprzyjemne jest to uczucie bycia zależnym, którego prawdopodobnie, jeśli jesteś w tym archetypie, na jakimś etapie życia doświadczyłeś. Bycie na czyjejś łasce. I czy chciałbyś, żeby tego samego doświadczyły Twoje dzieci? Jeśli nie, no to może ubezpieczenie się jest dobrym pomysłem. Polisa na życie już teraz. Ponieważ to niewiniątko tak bardzo nie myśli o finansach i nie troszczy się o przyszłość, że często nie ma nawet spisanego testamentu, albo w razie gdyby coś mu się stało, to nikt nie wie, co dalej. Nikt nie wie, jakie ta osoba ma aktywa, jakie ma środki, jaka jest jej sytuacja finansowa. Jeżeli takie niewiniątko umiera, to jego cała rodzina ma problem, bo nie wie, czy on ma długi, czy nie ma długów, czy przyjąć spadek, czy nie przyjąć spadku. Jest jeden wielki bałagan, no bo ta osoba nie martwi się o pieniądze w ogóle, nie zaprząta sobie tym głowy, bo to nie jest dla niej. I jeszcze jedna rzecz, która może sprawić, że to niewiniątko poczuje się ze sobą lepiej, no bo to jest osoba, która zawsze czuje się źle. Więc to są zazwyczaj osoby, które jeśli chodzi o rzeczy charytatywne, to częściej są biorcami niż dawcami. Częściej korzystają z jakichś tego typu y, usług, nie wiem, są, częściej to będzie rodzina, która jest w szlachetnej paczce, niż rodzina, która sponsoruje komuś szlachetną paczkę. Więc zawsze jest ktoś, kto ma gorzej finansowo od ciebie. No zawsze, nie ma bata, że nie. Jeżeli twierdzisz, że nie ma nikogo, kto ma gorzej, to naprawdę napisz do mnie, znajdę ci pięć takich osób. Na przykład dziewczyny w Tanzanii, które nie mogą chodzić do szkoły. Eee, I można się do nich dorzucić. Przekaż coś na cele charytatywne, nawet niewielką kwotę. To jest sposób, żeby natychmiast poczuć się trochę bogatszym. To by było na tyle, jeśli chodzi o ten archetyp. On znowu jest trudny, bo myślę, że wielu Polaków jest w takiej sytuacji. Wiele osób identyfikuje się z tym archetypem niewiniątka. No i tutaj kluczowe jest to, żeby jednak przejąć odpowiedzialność za swoje finanse, policzyć sobie je, usiąść ze spokojnie na kartką i przestać unikać tematu, bo problemy nie znikną, jeśli my nie będziemy na nie patrzeć.